Witam Państwa, Piotr Woźniacki, PROCAD SA. W trzeciej już części naszych prezentacji mających na celu ułatwić Państwu wykorzystanie 30-dniowego okresu próbnego instalacji systemu Autodesk Moldflow Adviser pokażemy Państwu, jak w łatwy sposób zamodelować formę wielogniazdową, bazując na wczytanym już modelu z określonym punktem wtrysku, poprzez zamodelowanie układu dolotowego, a następnie zrównoważenie go. Wcześniej oczywiście musimy takie pojedyncze gniazdo powielić. Przechodzimy w tryb multi-cavity, czyli wielogniazdowy naszej pracy. Przypomnę, że domyślnym jest tryb jednogniazdowy. I w menu Geometry wybieramy opcję multiplikacji gniazd. Oczywiście w zasadzie w tym przypadku mamy do czynienia z bardzo prostym układem trzech rzędów i dwóch kolumn, co w taki obrazowy sposób właśnie zrobiliśmy, zdefiniowaliśmy. Pozostaje nam jeszcze tylko określenie odległości dystansu pomiędzy tymi rzędami i kolumnami i po kliknięciu OK system powiela gniazda, przy okazji odwracając i orientując względem siebie w taki sposób, jak w rzeczywistości robi się to w formie wtryskowej, tak żeby punkty wtrysku zwrócone były do siebie i mogły być, za chwilę to zrobimy, połączone najprostszym możliwym układem dolotowym. Jego budowę wykonujemy w sposób zautomatyzowany za pomocą tak zwanego Runner Wizarda, którego działanie rozpoczynamy od określenia położenia we współrzędnych x, y wlewka, tego głównego, który kontaktuje się z dyszą, oraz określenia jego parametrów, czyli przekrój okrągły, zwężający się i rzecz jasna wymiary jak długość i średnica początkowa. Następnie w podobny sposób wybieramy parametry, czyli rodzaj przekroju i wymiary kanałów dolotowych, są to zimne kanały, oraz fiksujemy, czyli ustalamy, zabraniamy niejako zmienności średnic tych kanałów. Podobnie rzecz się ma z kolejnym elementem układu dolotowego, czyli przewężkami. Definiujemy ich rodzaj, jest tych rodzajów kilka do wyboru w naszym systemie i definiujemy charakterystyczne wymiary. Po zdefiniowaniu wszystkich elementów wybieramy literę H jako symbol układu, najprostszy w kształcie takiej drabinki, i po kliknięciu OK mamy oto zamodelowany układ dolotowy. Proszę Państwa, proszę pamiętać, Moldflow nie jest systemem kadowskim, a ta funkcja CAD, którą właśnie zaprezentowaliśmy, jest Typowa dla modelowania układu dolotowego i w związku z tym jest zautomatyzowana. Wszystkim tym elementom przypisane są od razu odpowiednie atrybuty gotowe do pokrycia siatką elementów skończonych, co zresztą tak jak i w przypadku części odbywa się w sposób dla użytkownika niewidoczny. Na takim modelu wykonujemy zwykłą analizę płynięcia po to, żeby zademonstrować Państwu, jak różne odległości, a właściwie drogi płynięcia od początku wlewka do końca gniazda dla tych wewnętrznych elementów w stosunku do tych elementów zewnętrznych na naszym drzewku układu zasilania wpływają na moment wypełnienia gniazd. No, niestety widać, że gniazda położone najbliżej wlewka wypełniają się znacznie szybciej niż te położone najdalej. I widać to zarówno na kolorach, na animacji, jak i gdybyśmy cofnęli się do pewnego momentu w czasie, to w tym momencie widać, że gniazda wewnętrzne są wypełnione w 100%, a gniazda zewnętrzne dopiero w połowie. Oczywiście z tego faktu wynikają liczne konsekwencje, a przede wszystkim różnice własności tych dwóch elementów. Jeżeli byśmy więc wszystkie je wymieszali w, powiedzmy, przesyłce dla klienta, to niestety odkryłby on, że różnią się własnościami i to zarówno własnościami estetycznymi, jak i własnościami mechanicznymi, a ponieważ jest to akurat zatrzask, więc niektóre z nich mogłyby pękać. Czyli to, co musimy zrobić, to zapewnić idealnie ten sam moment wypełnienia wszystkich gniazd, a zatem jednakowe własności wszystkich wyprasek. A jedynym sposobem osiągnięcia tego celu jest zrównoważenie układu dolotowego, czyli zwiększenie oporów płynięcia przez te najkrótsze odcinki tak, aby nieco opóźnić moment wypełniania przyłączonych do nich gniazd i zrównać go z momentem wypełniania gniazd zewnętrznych. Służy temu specjalna sekwencja analiz, którą wybieramy w systemie Moldflow. Wcześniej jednak musimy usunąć z tych dwóch odcinków, które chcemy automatycznie przewymiarować, ograniczenie wymiaru, co właśnie uczyniliśmy. I teraz te odcinki już są uwolnione od naszych ograniczeń, mogą być przewymiarowane przez system automatycznie.
Po uwolnieniu od więzów tych segmentów układu dolotowego, które chcemy, aby system przewymiarował, otwieramy Wizard Analysis, odznaczamy opcję Fill, bo nie ona będzie nam potrzebna, zaznaczamy opcję Runner Balance. Przechodzimy do następnego kroku, gdzie wybieramy materiał, a następnie parametry przetwórstwa. Dla naszego przykładu nie ma to znaczenia, a więc domyślne wartości. Kończymy pracę Wizarda, uruchamiam analizę. Oczywiście ona chwilę trwa, dlatego wczytam projekt z gotowymi wynikami tejże. Proszę zauważyć, że system nie wyprodukował żadnych kolorowych rysuneczków, do których jesteśmy przyzwyczajeni, co nie znaczy, że nie ma żadnych wyników. Owszem, wystarczy kliknąć opcję Summary, czyli podsumowanie, to samo, które pokazuje się na końcu każdej analizy w systemie Moldflow Adviser. Oprócz ogólnych informacji podsumowujących przebieg analizy, mamy wyszczególnione wszystkie te segmenty układu zasilania, które uległy przewymiarowaniu podczas naszego balansowania układu. Możemy je łatwo zidentyfikować, bo kliknięcie w tym miejscu powoduje podświetlenie na brązowy kolor odpowiedniego fragmentu układu dolotowego. Podane są średnice oryginalne i te nowe, które system wyliczył. Możemy zarówno indywidualnie, a więc segment po segmencie zaaplikować te zmiany, jak i też używając klawisza Apply All zaaplikować je wszystkie naraz, budując w ten sposób w pełni zrównoważony układ dolotowy, a nawet wykonać od razu kontrolną analizę płynięcia na takim układzie. I w rzeczy samej to uczyniliśmy. Mamy taką analizę już wykonaną i żeby zaoszczędzić Państwa czas, właśnie wczytamy ją i przedstawimy wynik analizy płynięcia po to, żeby przekonać Państwa, że algorytm balansowania czy równoważenia układu dolotowego zadziałał poprawnie. Oto więc nasz model z przecienionymi wewnętrznymi gałązkami. Te zewnętrzne mają średnice takie jak poprzednio, wewnętrzne natomiast zostały przewymiarowane, przecienione tak, aby opór płynięcia na nich spowodował opóźnienie momentu wypełniania się tych środkowych, najbliższych wlewkowi gniazd, co zresztą potwierdza wykres fill time.
który właśnie wyświetlamy. Porównajmy sobie, tak jak poprzednio, momenty wypełnienia gniazda najbliższego i najdalej położonego od początku wlewka. Dzięki przecienieniu kanału dolotowego tych środkowych gniazd w tym układzie oba gniazda porównywane ze sobą wypełniają się w tym samym czasie. Daje to wynik ten, o który nam chodziło, to znaczy cała partia wyrobów tych, w tym przypadku zatrzasków, będzie miała identyczne własności zarówno powierzchni, czyli estetyczne, jak i przede wszystkim własności strukturalne, mechaniczne. No, są to zatrzaski, więc jest oczywiście ważne, żeby wszystkie trzymały jednakowo. Klient powinien być zadowolony. Pokazaliśmy w tym odcinku zatem nie tylko opcję balansowania układu dolotowego, ale również pewne specyficzne możliwości modelowania wewnątrz systemu Moldflow Adviser. Dziękuję bardzo.